Kiedyś cię kochałem, a teraz nienawidzę. Mam cię dość, bo w snach cię ciągle widzę. Wiem, gdzie jesteś, choć nie jestem jasnowidzem. Ciągle chcę cię zobaczyć, choć nie jestem twoim widzem. Zakochasz się we mnie, ja to przewidzę, ja to przewidzę. Kiedyś ją kochałem, szansa była jednak tylko jedna, ale ja ją zmarnowałem. Jednak myślałem, że da się to naprawić, zachowałem się jak pewniak, pocałowałem inną. Do dziś tego żałuję. Do tamtej dziewczyny ciągle coś czuję. Bałem się, że życie sobie popsuję. Żałuję tego, żałuję tego, żałuję tego do dziś. Żałuję tego, żałuję tego do dziś. Kiedyś cię kochałem, a teraz nienawidzę. Mam cię dość, bo w snach cię ciągle widzę. Wiem, gdzie jesteś, choć nie jestem jasnowidzem. Ciągle chcę cię zobaczyć, choć nie jestem twoim widzem. Zakochasz się we mnie, ja to przewidzę, ja to przewidzę. Ja to przewidzę. Żałuję tej szansy, serio zepsutej. Mówię to na serio, tworzę tę nutę. Tworzę piosenki przez komputer. Nie mogę jej tego pokazać, bo zepsuł mi się mój jedyny router. Jedyny router, jedyny router, głupi router. Żałuję tego, żałuję tego, żałuję tego do dziś. Żałuję tego, żałuję tego do dziś. Kiedyś cię kochałem, a teraz nienawidzę. Mam cię dość, bo w snach cię ciągle widzę. Wiem, gdzie jesteś, choć nie jestem jasnowidzem. Ciągle chcę cię zobaczyć, choć nie jestem twoim widzem. Zakochasz się we mnie, ja to przewidzę, ja to przewidzę.